Czy wiedzieliście, że zaledwie pięć minut w lesie może działać jak naturalny zastrzyk energii? Wyobraźcie sobie, jesteście zestresowani, zmęczeni, może przyklejeni do ekranu przez wiele godzin, a wystarczy mały zielony reset. Dzisiaj zanurzymy się w świat zielonego mikrodozowania, opartej na nauce, zaskakująco prostej metodzie, dzięki której natura może Was uleczyć w zaledwie pięć minut. Czym więc jest zielone mikrodozowanie? Zasadniczo chodzi o krótkie, intencjonalne przerwy w kontakcie z naturą, nawet zaledwie pięciominutowe. Badania Uniwersytetu Illinois pokazują, że te mikrodawki zieleni mogą zwiększyć koncentrację nawet o dwadzieścia procent. Wyobraźcie sobie krótki spacer wśród drzew i nagle wasz mózg czuje się jak nowonarodzony. Oto ciekawostka. Drzewa emitują coś, co nazywa się fitoncydami, które działają jak naturalne antydepresanty, gdy je wdychamy. Niesamowite, prawda? Ale nie chodzi tylko o dobre samopoczucie. Za tym wszystkim kryje się prawdziwa biologia. Badania Uniwersytetu Yale pokazują, że osoby regularnie spędzające czas w zieleni mają o dwanaście procent niższy poziom kortyzolu, głównego hormonu stresu. W Polsce naukowcy odkryli, że dziesięciominutowy spacer po lesie może poprawić przepływ krwi do mózgu i pobudzić kreatywność. A w Japonii słynne ShinrinYoku, czyli kąpiele leśne, zwiększają aktywność komórek N K, ochroniarzy układu odpornościowego, o pięćdziesiąt procent. Spójrzmy teraz na kilka przykładów z życia wziętych. W Portland ludzie robią sobie pięciominutowe zielone mikroprzerwy w parkach zamiast pić kawę. Rezultat? O trzydzieści procent mniejsze zmęczenie w pracy. W Puszczy Białowieskiej piętnaście minut ciszy wśród drzew obniża ciśnienie krwi o dziesięć punktów. A w Kalifornii niektóre biura mają mini lasy w środku, co prowadzi do dwudziestu pięciu procent wzrostu kreatywnych pomysłów podczas burzy mózgów. Co więc wybieracie? Fotel biurowy czy leśne runo? Oto wasze wyzwanie. Wyjdźcie na zewnątrz na pięć minut, zamknijcie oczy, weźcie dziesięć głębokich oddechów. Czujecie różnicę? To te fitoncydy i świeży tlen działają. Nie ma parku w pobliżu? Postawcie sobie paprotkę na biurku. NASA twierdzi, że oczyści powietrze i uspokoi nerwy. Zielone mikrodozowanie to oparty na nauce lifehack, który może zmienić wasz dzień w zaledwie pięć minut. Spróbujcie i dajcie znać w komentarzach, jak poszło. Do zobaczenia w kolejnym eksperymencie.